Witajcie. Dzisiaj użyjemy filtr, który pozwala przerobić obrazek na grupę pikseli. Wchodzimy w filtry, następnie rozmycie i tutaj będziemy mieli pikselizuj. Wybieramy i na naszym podglądzie widać, w jaki sposób zmienia się nasz obrazek na grupę pikseli. Tutaj zmieniając rozmiar bloków, oczywiście to możemy sobie zmieniać, że na przykład ten blok będziemy mieli taki, ten blok będziemy mieli taki i tutaj powoduje to rozmycie. Jeżeli wyłączymy całkiem, będziemy mieli na wielkości jeden, mamy taki sam obrazek, jak mieliśmy poprzednio. Jeżeli damy sobie tutaj powiedzmy osiemnaście i tutaj powiedzmy osiemnaście, to robi nam się taka pikseloza. Możemy również zmienić tutaj tą wartość i wtedy pojawią się nam takie kropki. W ten sposób to wygląda. I możemy sobie zmniejszać lub zwiększać ten typ piksela. To by było na tyle. Dzięki, heja!